Bo wszyscy inni tutaj stoją z tyłu i oglądają, będą piłkarzyków oglądać. A my zdjęcia przyszliśmy obejrzeć.
Stańcie panowie razem. Tak. Proszę popatrzeć w lewo. W prawo teraz. Ręka wyciągnięta do góry.
Ja?
Tak, tak, do góry. Z powrotem w prawo. Dziękuję, dobrze, dziękuję bardzo.
Jakieś pytania będą?
Jak się podobają zdjęcia?
Bardzo fajne są. Bardzo fajne, bardzo fajne prace. Tu widać, ludzie włożyli dużo pracy w to, żeby właśnie wykonać właśnie fajne zdjęcia. Warunki wiadomo były wtedy no takie słabe.
Były takie okropne.
Światło było, powiedzmy, opad atmosferyczny był tam w postaci drobnego śniegu, ale tutaj na niektórych zdjęciach widać bardzo fajnie zostało to też wychwycone, zdaje się, yy, fotograf Kono dwadzieścia dwa na jednym ze swoich zdjęć w galerii tam na stronie mojego miasta bardzo fajnie to było widać.
Tak.
No, dużo ruchu, dużo dynamiki, mimika twarzy, yy, postacie w ruchu, dynamiczne zdjęcia, prace, można powiedzieć.
Relacje, relacje między piłkarzami.
Ulubione zdjęcie? No i...
No ja nie będę chwalił swojego, <laughs> ale moje ulubione zdjęcie to jest ten tutaj, może przedstawimy.
Widać te relacje. Mimika twarzy, to wszystko tak elegancko wychodzi. I tym bardziej, że to jest fajne zdjęcie oddzielone, z tego względu, że te postaci są jakby oddzielone, tak? Wszystko, yy, całe tło z tyłu, które jest, akurat fajnie przedstawia, przedstawia tą sytuację tutaj akurat z tą piłeczką, to fajnie to wygląda. Możemy dalej przejść, po, akurat yy, tamte też dynamiczne zdjęcie. To jest, tutaj właśnie kolega zauważył tą dynamikę, dynamikę, bo to chyba na, nie wiem, szerokokątnym chyba było robione.
To tutaj.
Tak, tak wygląda to wszystko. Winieta tak ładnie tutaj ujęta. I te zdjęcie się podobało, nie?
Tak.
No.
No, momentami sprawia wrażenie w odpowiednim miejscu, jak się stanie, jakby to było zdjęcie w trzy D. Proponuję tam z trochę z dalszej odległości pod kątem popatrzeć, to naprawdę, naprawdę robi dobre wrażenie. Jest no fajne, skupia te linie, linie zawodników nóg, ręce skupiają y, wzrok na piłce, która jest praktycznie, no można powiedzieć, w centrum kadru, ale jest okej, nie?